Witam, moi drodzy. Kolejny odcinek synchronizacji. Ten poprzedni materiał, to on miał właśnie taką miniaturkę, tyczył się pola kwantowego, czyli do wymiaru ósmego było tworzenie jednolitego pola, takiego wspólnego, całościowego rezonowania. Jak ktoś tak nie rezonuje, to jest słabszy. Jak ty mocniej rezonujesz, to masz większy wpływ na to, co on robi, jak i ty, ale też i twoja doskonałość jest większa. Rozumienie tego, co się dzieje. Tu, w tym przypadku mówimy już o bardzo wysokiej wibracji, bo mówimy tutaj od 0 Hz do 15 050 Hz. Tutaj to już są najwyższe wibracje. Jezus i Budda doszli właśnie do takiego poziomu. Dzięki temu mogli wprowadzać różne zmiany. Tu, moi drodzy, sposób funkcjonowania, zachowania się, żeby wejść w wysokie wibracje, jeszcze nie wiemy, w jakie wejdziecie. Wszystko zależy od tego, jacy na dzisiaj jesteście udoskonaleni. Jak eksplorujecie te światy, jak przerabiacie lekcje, jakich przewodników macie, czy lekcje odrabiacie już z ojcem. No to ma tutaj swoje znaczenie. Jeśli to wszystko przebiega poprawnie, to możecie tu na 100% lecieć. Jak jesteście nowicjuszami i chcecie tylko doświadczyć czegoś, co pozwoli wam lepiej funkcjonować, to skorzystacie z tego w 50%, ale pamiętajcie, że i tamta synchronizacja, czyli to, co było tu zawarte, choć tyczy się do pola kwantowego, do ósmego wymiaru, jak i ta, a już nie mówiąc o tej, są takimi działaniami medytacyjnymi znacznie większymi od tego, co potrafi dzisiaj robić ludzkość. Nie ma nikogo na świecie w tej chwili, kto potrafi w takie częstotliwości wejść, nie mówiąc już o tym, by utworzyć pole, w które będą mogli wchodzić inni ludzie. Nikt o tym nigdy nie wiedział, tego nie tworzył ani Jezus, ani Budda. Ja się co prawda jeszcze wszystkiego uczę, ale przyszedłem tu budzić świadomość, więc moja wiedza, z którą przyszedłem, jak i to, czego muszę w doświadczeniu się później jeszcze nauczyć, to jest jakiś taki wyłom. Budda miał swoje, Jezus miał swoje, ja mam swoje. Oni skończyli nauki, ja jeszcze swojej nauki nie skończyłem. Niemniej to, co tutaj robię z tym, jest ewenementem. Moi drodzy, przygotowałem wam planszę. I tutaj to jest plansza bardzo uniwersalna. Ona ma, jakby powiedzieć, dwie takie odsłony. Ta odsłona z tą panią tutaj mówi o tym, że wchodzimy w całokształt. Osłona tutaj z takim no, z taką rzeźbą, nazwijmy to, bo to jest jakaś rzeźba, to mówi o tym, że skupiamy się przede wszystkim na wzmacnianiu indywidualności. Tu nie szło połączyć tych dwóch plansz. Dlatego, moi drodzy, na samym początku, jak zacznie się wasza medytacja, czyli takie wejście po prostu w planszę, i tu macie fotele, na tych fotelikach sobie możecie usiąść, to po prostu tutaj, no nie będziecie wiedzieć, jak jest ta pani, że można iść dalej. Ja nie będę otwierał wam przejścia dalej, bo to jest przeznaczone na warsztaty, które odbędą się lub które odbyły się 17 listopada 2024 roku. Tam to wszystko jest właściwie przerabiane i wejdźcie sobie na te warsztaty, żeby się więcej nauczyć. To tutaj jest tylko w tym obszarze. Nie będzie wyjścia w wyższe światy duchowe. To jest ten obszar, ale obszar, który współdzielicie z wszystkim tym, co jest w waszym świecie i co jest waszym osobistym kanałem. Ogólnie, jak zamykacie oczy, jak tu sobie siądziecie i chcecie być właśnie tak ze wszystkimi lub chcecie być tylko tak w sobie, tak żeby wszystko w was zachodziło, żeby było tak słodko, żeby przyszło zdrowie i różne inne stany, no to możecie sobie tu pobyć. Ogólnie włączy się najpierw ta plansza na jakieś 10-15 sekund, potem ta plansza, a wy sami już wtedy będziecie decydować, czy jednocześnie już widzieć innych ludzi i z nimi wchodzić w interakcję, czy też tutaj być indywidualnie, aby wszystko do was szło i was zmieniało. No nie, to już tak wedle tych potrzeb, które się intuicyjnie wyczuwa. Ogólnie, moi drodzy, siada się tam, zamyka oczy i już cała ta przestrzeń, która tam jest, w was wchodzi. Tutaj no niestety nie można od tak sobie sprawdzić tej przestrzeni, ponieważ ja przygotowałem te plansze w 41. emanacji Ojca, czy jak idziemy do góry, lub, bo to przecież świat został stworzony od góry, od pierwszej. Czyli tej poza rzeczywistości, tam był ten punkt, gdzie zaczęto przygotowywać powstanie naszego świata, doszło się dotąd i tu już powstała nasza rzeczywistość. My tu właśnie podróżujemy, wychodząc poza rzeczywistość, bo tam nie wiemy, co jest i nigdy tego nie zobaczymy, ale ten fragment, w którym Ojciec tworzył naszą rzeczywistość opartą na energii, to tutaj możemy do niego dojść, bo to są znane nam klimaty. Wszystko mówi jednym językiem, choć nieco inaczej, do tego trzeba się przyzwyczaić, bo proces tworzenia nie jest tym samym, co my robimy tu na Ziemi, choć ma swoje podobieństwa. I stamtąd aż To wszystko uruchamiałem. Jest to coś nie do zniszczenia, jest to działające aktywnie, jest to cud, na który pracowałem 20 parę lat, dzięki któremu ludzie będą mogli wreszcie iść do siebie. Jednakże i to nie byłoby aż tak mocne i tutaj by się wszystko rwało, bo jak wiecie, istoty niematerialne, te, które żyją pod osłoną nocy, jak to się mówi, czyli w tym świecie energetycznym, a my jesteśmy istotą energetyczną, duchowo-energetyczną w 98%. Fizyczny świat to tylko 2% naszego życia. Więc tamte istoty po prostu mogą z nami robić, co chcą. Zatruwają życie, niszczą DNA, opętują, tworzą nawiedzenia. Matko jedyna, co się tam dzieje. Na szczęście to wszystko zostało właśnie w czasie warsztatów z 17 listopada 2024 roku zdjęte i nie ma ciemności, nie ma opętań, nie ma demonów, nie ma nic. Przyszły normalne warunki. A tam no, też są takie różne proste formy, które mogą nam troszeczkę zaszkodzić, tak jak na naszym poziomie wirusy i bakterie, ale złośliwego księstwa szatana już nie ma. No tam takiego języka użyłem. My wiemy, jak to wszystko wyglądało. I dzięki temu można wchodzić i utrzymać się w tych stanach, które są zakodowane w tych artefaktach. Także, moi drodzy, jest dobrze. Wreszcie można stać się Edeńczykiem, wreszcie można powolutku nad sobą pracować i gruntować nowe wibracje. I właśnie Edeńczycy, ci, którzy się tak, jakby powiedzieć, wyforują, którzy będą najmocniejsi, zaczną powolutku budować ten Eden, taką nieformalną organizację, bo ona polega na wolnym w słowie uczestnictwie w jakimś tam cyklu, w jakimś tam działaniach, w jakichś tam przemianach. I takie stowarzyszenie nieformalne, po sercu, po słowie, świat duchowy nazywa emengenem. Moi drodzy, jak tu siądziecie na tym foteliku, najlepiej chyba siedzieć na tym kolorowym, ale wy sobie możecie wybrać. Jak się tam siada, po prostu od razu pojawia się cisza, jest spokój, złote barwy przychodzą, dlatego taki tu jest glamour i po prostu nawet nie wiesz, czy masz specjalnie o czymś myśleć, na coś zwracać uwagę, ponieważ to wszystko w najcudowniejszy, w najbardziej doskonały sposób wchodzi w ciebie. Czy czujesz, że to wszystko tam jest żywe, nawet bardziej żywe od ciebie i to w tobie jest. Naprawiają ci wszystko, ciało fizyczne, energetyczne, synchronizują z całością, po prostu tworzą z ciebie Dziecko Ojca. I to jest najważniejsze. Po takim relaksie, po wyjściu z tego, to jesteś taki jakby nietykalny. Jakbyś naprawdę lobotomię przeżył na poziomie energetycznym lub jakbyś skorzystał z jakichś używek. Jest po prostu fantastycznie. Jest cisza, cisza milczenia. Nie musisz się zrywać, nie ma irytacji, jest czysta obserwacja, akceptacja. Po prostu jest inaczej. Dzięki temu powoli zaczynamy na wszystko patrzeć i gruntować te nasze stany. Co najważniejsze tutaj powolutku, bo w to trzeba wchodzić raz za razem, kiedy tylko macie czas, rozpoznacie nowe stany, o których nie mieliście pojęcia. Jest to jednak trudne. Na szczęście niedługo będą jeszcze warsztaty, zaraz na początku przyszłego roku, w których przerobimy te słynne stany, jakie były właśnie na Wyspie Miłości. A Wyspa Miłości to jest ten właśnie obszar dla istoty ludzkiej 21-wymiarowej. Tutaj natomiast dałem znać, że to wszystko, co tu robię, tak jak i w poprzednim cyklu, w poprzednim materiale, który mówi o polu kwantowym, że to jest i dla istot siedmiowymiarowych, dwunastowymiarowych, 21-wymiarowych, ponieważ tutaj tworzymy nowy model energetyczny 13+. To wszystko jest wytłumaczone w wideoblogu właśnie, który mówi o trzech rasach zamieszkujących Ziemię. Jeszcze akurat w tej chwili go nie nagrałem, będę to robił jutro. Moi drodzy, fantastyko, niebo boskie, niebo Ojca zostało otwarte. Tam wchodzicie i się przemieniacie. Na dodatek jest cudownie, po prostu cisza. Nie można się denerwować, niepokoić i czujesz tylko, jak się zmieniasz, jak się doskonalisz, jak rośnie w tobie chęć połączenia się ze wszystkim. Zapraszam na sesję waszą wewnętrzną. Całość jest przygotowana.